Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na naszym kanale. W pierwszych słowach mojego listu zapraszam oczywiście do subskrypcji codziennie o czternastej i o dwudziestej. Nowe informacje, nowe wiadomości, nowe analizy, które dla Państwa przygotowuję. Ci z Państwa, którzy uznają, że moja praca jest owocna i przynosi plusy dodatnie, a nie plusy ujemne, zapraszam do wspierania kanału. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli uznacie Państwo, że warto. Kochani Państwo, Vox Populi, Vox Dei. Głos ludu to głos Boga. Tutaj oczywiście cudzysłów dla tych, którzy są ateistami. Oznacza to, że Państwa głos, opinia publiczna nie jest wcale bez znaczenia dla pana premiera Donalda Tuska, również i dla jego otoczenia, ponieważ wasze głosy oburzenia, niezadowolenia spowodowane brakiem działań prokuratury pana profesora Adama Bodnara, który pełni funkcję ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, dotarły do premiera i to w dosyć mocny sposób. Otóż, drodzy Państwo, pozostaje kwestia dogadania się z pozostałymi koalicjantami, bo musimy pamiętać, że Donald Tusk nie jest sam w Sejmie w kontekście Koalicja Obywatelska, Lewica i tak zwana trzecia noga, przepraszam, trzecia, trzecia droga. I tutaj mamy pewien spór pomiędzy ludźmi, którzy pamiętają o rozliczeniach, a tymi, którzy woleliby o nich nie pamiętać, ponieważ wolą przysłowiowe ciepłe kluseczki popijane ciepłym piwkiem. To określenie już gdzieś weszło w przestrzeń publiczną, które ukułem, a skądinąd bardzo mi się ono podoba, bo myślę, że oddaje istotę rzeczy. I proszę Państwa, ciepłe kluseczki wcale nie są zainteresowane rozliczeniami, bo wtedy zrobi się nieprzyjemnie. Tak, czyli to są osoby, które wolałyby zająć się odbudową Polski, o tym, żeby było miło, kolorowo, fajnie, pikniki, leżaczki, żeby teraz przyszło lato, żeby nie trzeba było się zajmować nieprzyjemnymi sprawami, jakimiś ewentualnie protestami, niezadowoleniem publicznym, czego ci ludzie od nas chcą. Z drugiej strony mamy do czynienia z politykiem o randze światowej, czyli premierem Rzeczpospolitej Polskiej, panem Donaldem Tuskiem, jego najbliższym otoczeniem i ludzi, którzy też sami doznali ze strony Zbigniewa Ziobry i jego szajki wielu nieprzyjemności. To również są politycy Koalicji Obywatelskiej, niektórzy czynni, inni już poza nawiasem, ale oni wszyscy przychodzą do premiera i mówią, ci, którzy są z nim po imieniu, mówią, słuchaj, no tak dłużej być nie może. Czytasz, co piszą ludzie, jaki jest głos, domagają, minęło pół roku, domagają się rozliczeń. Na Ziobro jest wystarczająco dużo. No i drodzy Państwo, jest plan, aby na najbliższym posiedzeniu Sejmu uchylić, e, uchylić immunitet Zbigniewowi Ziobrze i uchylić immunitety pozostałym jego, jego ludziom. E, taka jest informacja, którą otrzymałem od mojego informatora. E, informacja od informatora, no ale inaczej się tego powiedzieć nie da, nie będę kombinować, budować jakichś nowych konstrukcji słów. Teraz jest pytanie, co zrobi Kosiniak-Kamysz, co zrobi Szymon Hołownia, no i oczywiście Włodek Czarzasty ze swoimi kumplami oraz Anną Marią Żukowską, chamką i prostaczką. To jest pytanie, ponieważ tutaj musi być większość sejmowa, by przegłosować uchylenie immunitetu. Najpierw Hołownia powinien wprowadzić do obrad Sejmu tenże porządek obrad. Ja sprawdziłem w obecnym porządku obrad, a posiedzenie Sejmu zaczyna się to przedwakacyjne, zaczyna się przecież już za trzy dni. Nie ma ani słowa na temat uchylenia immunitetu. Te wnioski o uchylenie immunitetów musiałyby wpłynąć do prezydium Sejmu dzisiaj, najdalej jutro, tak by zostały na tyle przeprocedowane, by zostały postawione, jak to się mówi dosyć niezbyt po polsku, na Sejmie. Ja nie używam takiej formuły, raczej na posiedzeniu Sejmu. Tak? Nie siedzimy na kasie, ani na sklepie, ani na magazynie, tym bardziej nie jesteśmy ani na majtkach, ani na staniku, ani na krótkich rękach, tym bardziej na Sejmie. Możemy być w Sejmie i podczas posiedzenia Sejmu. Tak jest prawidłowo i tego się trzymajmy na tyle, na ile możemy i potrafimy, to, to chociaż dbajmy o czystość naszego języka bez makaronizmu. Wiem, już dostałem ochrzan od komentujących, że R I K to wcale nie jest makaronizm. No nie, no, ja nie wiedziałem o tym, w ogóle dla mnie to jakiś skrót był jakiś wzięty z kosmosu. No okej, no bardzo przepraszam, zachowałem się jak guaniarz, posypuję głowę popiołem, e, ale inba to jest makaronizm. No dobrze, zostawmy już te dywagacje, przejdźmy do meritum.
Uchylenie immunitetu Ziobrze i jego gangsterom, którzy okradali Skarb Państwa poprzez Fundusz Sprawiedliwości, zajmie dosłownie parę minut. To jest głosowanie. Kto za, kto przeciw, kto się wstrzyma. To z kolei otwiera drogę do natychmiastowego postawienia zarzutu Zbigniewowi Ziobrze i rozpoczęcia czynności procesowych, których tak bardzo boi się pan minister Bodnar. Bo oni teraz muszą się zastanowić i też nie przeczę, że te informacje, które docierają do mnie, brzmią tak, że no może poczekajmy, jeszcze zbierzmy jeszcze materiał, no tak, ale no tutaj jest jednak kilka proceduralnych spraw, nad którymi musimy się zastanowić, no ale co powiedzą ludzie, to powiedzą, że to przed wyborami, to jest atak na opozycję, też musimy o tym pamiętać i się zaczyna formułowanie takich wątpliwości, które mają temat storpedować, bo, drodzy Państwo, Fundusz Sprawiedliwości, czy też afera Funduszu Sprawiedliwości, te wszystkie wątki, które się tam znajdują, to nie jest tylko sprawa Ziobry i jego ziomków. To, drodzy Państwo, dotyczy również prywatnych mediów. I tutaj pojawiają się naciski. Przypomnijcie sobie Państwo, o czym mówiłem dosłownie chyba dwa czy trzy dni temu, że takie kiblówki zwane też tabloidami, Super Express i Fakt publikują, a za nimi publikują portale typu Onet, Wirtualna Polska i tak dalej, publikują ckliwe teksty o tym, jakie to przerzuty ma Ziobro, jaki to jest ciężko chory, umierający w zasadzie, żegna się już z życiem i z dziećmi, po czym Ziobro występuje w telewizji Republika, gdzie brzmi bardzo dobrze. Ładne rysy twarzy, ładne kolorki, włosy ma na głowie wszystkie, a podobno ma jakieś przerzuty i w zasadzie już stoi nad grobem, co jest oczywistą bzdurą. Ja e, zaproponowałem, zaapelowałem, by jego stan zdrowia ocenili biegli, e, bo na tę chwilę ani media workerzy, którzy wypisują te bzdury w mediach, e, ani nikt inny nie przedstawił choćby skrawka dowodu na to, co faktycznie dolega Zbigniewowi Ziobrze i czy w ogóle mu cokolwiek dolega. Człowiek, który zajmuje funkcję publiczną, a wobec którego toczy się tyle postępowań prokuratorskich i który ukrywa się za granicą, aby możliwie utrudnić działania, działania prokuratury powinien przedstawić, gdyby chciał stanąć w prawdzie. Powiedzieć, drodzy Państwo, faktycznie jestem chory. Proszę bardzo, tu jest zaświadczenie lekarskie, tu jest opinia lekarza, opinia biegłych, zespołu, zwał jak zwał. Faktycznie jestem chory. Nie, drodzy Państwo, tu się pojawiały e, skrawki informacji, a niektórzy dziennikarze ustalili, że żaden rak, tylko to było wycięcie polipa, co oczywiście wzmożyło medialne ataki na tych, którzy tę informację państwu przekazywali, również oceny i opinie lekarzy, onkologów, którzy na podstawie zamieszczanych przez Ziobrę materiałów, również tych, które były publikowane w mediach, jako nawet wywiady z nim, bardzo krytycznie podchodzili do treści, które Zbigniew Ziobro przekazywał, zwłaszcza jego totumfacy, czyli tam Wójcik, Ozdoba, Kempa, Jaki i, i reszta. Mieszały im się te fakty. Jedni mówili, że jest za granicą, inni mówili, że jest w Polsce. Jeden mówił, że miał tylko miał jeden zabieg, inni, że trzy zabiegi. Ten szum informacyjny, na dokładkę kolportowany przez media, ja pytałem się tych mediów, czy są to artykuły sponsorowane i kto za te artykuły płaci. Przypominam Państwu dosyć zabawny tekst pani Florczak z Super Expressu, byłej pracownicy Polskiej Agencji Prasowej, która po zmianie rządu oczywiście stamtąd odeszła i jest w Super Expressie, a Super Express, wydawca Super Expressu też spore pieniądze za czasów dobrej zmiany zarobił. Myślę, że pojęcie prawo prasowe, wolność prasy tracą swój sens, kiedy mamy do czynienia z manipulacjami informacjami i wolność prasy, wolność słowa ma wtedy sens, gdy media podają prawdę, kiedy nie kłamią, ujawniają niewygodne dla na przykład rządzących fakty, a te niewygodne dla rządzących fakty to nie są ich prywatne rozmowy, gdzie wyrażają swoje prywatne opinie, tylko na przykład dotyczą działań stricte przestępczych, obyczajowych, które w normalnych warunkach są skrajnie sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Uderzanie w rząd tylko dla samego faktu uderzania, by zachwiać sytuacją w kraju, by ją destabilizować bądź może wymusić pieniądze na rządzie.
Pomyśleliście o tym, że odcięły im się wszystkie kroplówki, które były przez osiem lat. Skończyła się kasa, dlatego tak wściekle atakują rząd. Wracając do meritum, co zrobią e, liderzy partii koalicyjnych? E, ta rozmowa z nimi e, na, tak, pomiędzy premierem Tuskiem a liderami już oczywiście miała miejsce, te rozmowy trwają. Co zrobi przede wszystkim Bodnar, tak? Bo Donald Tusk podkreślał wielokrotnie i podkreśla, że pan minister, pan profesor, pan prokurator generalny, et cetera, et cetera, były rzecznik praw obywatelskich, jeszcze wiele tytułów i zaszczytów, pan Bodnar przecież jest niezależny jako prokurator generalny, a Donald Tusk wielokrotnie też to podkreślał, że on nie będzie ręcznie sterować prokuraturą, jak robił to Kaczyński, czy jak robił to Ziobro, skądinąd słusznie. Musimy jednakże wziąć pod uwagę y, sytuację, a sytuacja jest nietuzinkowa, ponieważ Polska nigdy nie znalazła się w takiej sytuacji, gdy y, przejęta przez koalicję demokratyczną prokuratura i Ministerstwo Sprawiedliwości naszpikowane kretami, na dokładkę ten resort otrzymuje Lewica, która zaproponowała, tak żeby wszystkich uspokoić, pana Bodnara na ministra sprawiedliwości, człowieka, który był znany jako rzecznik praw obywatelskich, jowialny, uśmiechnięty, miły legalista, lubiący dyskusje prawnicze. I w tej chwili jesteśmy w sytuacji, w której pan Bodnar musi zacząć działać, podejmować bardzo trudne i niewygodne decyzje. Do tego mamy pana prokuratora Korneluka, który też przecież był obiektem ataku Zbigniewa Ziobry. I tutaj to jest ciekawostka, ponieważ z tego środowiska wychodzi argument, ale oni pomyślą, że to jest zemsta. Tak będą mówili, że my się na nich mścimy. Ci legaliści, tak, ci doktryniści prawa, którzy e, tak się pochylają nad tym, jak wspomniałem, tym papierkiem z przyklejoną gumą do żucia, jak posegregować e, ten mariaż, czy wyrzucić tu, a może tam, a może musimy sprawdzić w przepisach. I oni zamiast wykonywać prawo i sprawiedliwość, zamiast podejmować decyzje procesowe, które są zgodne z ideą Prawa i Sprawiedliwości i zasadą, że twarde prawo, ale prawo, dura lex lex, to oni szukają e, możliwości, ci legaliści, obejścia Prawa i Sprawiedliwości, by temat zamieść pod dywan, by nie był medialny, by nie pojawiły się głosy, bo oni się mszczą.
No ale momencik. Co to znaczy się mścić? Jeżeli mamy przestępstwo, mamy przestępcę i uprawniony organ podejmuje decyzję procesową, tak? To są takie eufemizmy, czyli każe zakuć w kajdany jednego z drugim z synów yy, i doprowadzić ich przed oblicze sądu. Proszę Państwa, to nie jest żadna zemsta. No, na przykład w moim pojęciu zemstą jest kara śmierci. Nie ma nic wspólnego z karą. Jest to forma zemsty i to jeszcze obarczona tą wadą, że może dojść do pomyłki sądowej. Tak, że gdzieś się sąd pomylił, prokuratura przedstawiła nieprawdziwe dowody i człowiek zadyndał, a nie powinien był. I to już jest nieodwracalne. Śmierć jest nieodwracalna. Mamy przykład Tomasza Komendy, nieżyjącego już niestety, który spędził w więzieniu osiemnaście lat. Gdyby była dalej aktualna kara śmierci, to e, mogłoby dojść do tragedii, a potem co? No, bardzo przepraszamy, pomyliliśmy się. No właśnie. Ale wykonywanie prawa obowiązującego kodeksu karnego w Polsce jest dosyć klarowne i jasne. Tutaj po to są na przykład niezawiśli sędziowie, tacy jak Igor Tuleja, którzy w oparciu o materiał dowodowy wydają wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. I nie zastanawiają się, czy ten wyrok komuś się spodoba, czy nie. Nie dzielą włosa na czworo, jak robią to doktryniści prawa, i po prostu mają odwagę. Taką właśnie odwagę jak sędzia Tuleja, czy sędzia Żurek, czy sędzia Juszczyszyn. To są ludzie, którzy będą wykonywać prawo. I im pan minister, pan profesor Bodnar jakoś nie chce tych ludzi, Zbigniewa Ziobrę, Wosia, Romanowskiego. A propos Romanowskiego, to tutaj jeden z portali zaczyna odcinać kupony od tematu Funduszu Sprawiedliwości. Tam dalej jest mielona sprawa umów, ale to jest takie trochę, wiecie, od, odcinanie kuponów, dlatego o tym nie mówię. Nie robię im zasięgów, bo, bo wyczuwam clickbait. A nie jest to nic takiego, co wymagałoby jakiegoś szerszego omówienia. Kochani Państwo, czy koalicja się zgodzi? Czy będzie wola polityczna? To jest pewien test. To nie jest test dla premiera Tuska, bo o tym, co on chce, to ja wiem, Państwo wiecie, no domyślacie się, chce widzieć Ziobrę w kajdanach, krótko mówiąc, przed sądem, bądź na przykład w areszcie, bądź w więziennym, czy tam przy aresztowym szpitalu, niech go badają i leczą, ale w warunkach więziennych, w warunkach aresztowych, no bo to Musimy to rozróżnić, co jest więzienie, tak, gdzie są osadzeni, a gdzie jest areszt tymczasowy, co to jest areszt tymczasowy, gdzie w tym areszcie osoba taka przebywa, by zabezpieczyć prawidłowy tok postępowania. Chodzi o to, żeby nie mataczył. No a były minister sprawiedliwości, były prokurator generalny, którego ludźmi, których on awansował, promował i karmił, naszpikowana jest prokuratura w każdym mieście. Wrocław, Katowice, Lublin, Gdańsk, wszędzie, no Warszawa przede wszystkim. Wszędzie są jego ludzie, którzy zawdzięczają mu pieniądze. Tak? On ich karmił. Ci ludzie mają dzisiaj podpisywać dokumenty, na podstawie których Ziobro miałby zostać zatrzymany, zakuty w kajdanki i doprowadzony do aresztu śledczego. No i tutaj są zgrzyty, tak? Bo pan profesor Bodnar nie panuje nad tym. Pan Korneluk również, nie, on również jest asekurantem. Ja oglądałem jego wypowiedzi, słuchałem, czytałem. To, że się toczą te śledztwa, to, że są zbierane dowody, to na to wpływu nie ma prokuratura. To jest dosyć ciekawa sytuacja, drodzy Państwo. Chciałbym, żebyście zwrócili na tę kropeczkę uwagę, że Donald Tusk w tej chwili powierzył kontrolę nad służbami i Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji panu Tomaszowi Siemoniakowi, który no, bez mała trzydzieści lat współpracuje z Donaldem Tuskiem, jest w stu procentach osobą godną zaufania. Może nie jest zbyt wydolny, nie ma charyzmy, nie jest aktywny, może wielu rzeczy nie potrafi, ale jedno, jedną cechę, którą posiada, to jest lojalność. I w zasadzie Donald Tusk, który przyjął do wiadomości, że ogon merdał psem i że Tusk się nie zna na, na służbach, w takiej sytuacji został postawiony i stwierdził, że dość tego, że nie da się zrobić tak, jak został zrobiony przysłowiowe bambuko w dwa tysiące czternastym roku, choć groźba jest realna i ona cały czas wisi. Uwierzcie mi Państwo, że jest kwestią czasu, kiedy znowu wyskoczą jakieś kompromaty i tutaj mm, najlepiej by było, gdyby Donald Tusk zastosował taką metodę jak Izrael podczas wojny sześciodniowej. Kiedy już było wiadomo, że Arabowie zaatakują, Izrael uderzył pierwszy, ni stąd, ni zowąd, gruchnęło na nich wszystkich i w ciągu tygodnia pokonał e, kilka arabskich państw. Wojna trwała sześć dni i było, krótko mówiąc, pozamiatane. Teraz pokażę najbliższe siedemdziesiąt dwie godziny, bo wola Donalda Tuska to jest jedna rzecz, jego decyzyjność to jest druga sprawa. Ano, jest premierem rządu, więc e, jeżeli jakiś minister zaczyna się wycofywać chyłkiem e, i staje się e, może nie, że niewygodny, tak, tylko jakby nie wykonuje swoich obowiązków pomimo posiadanych, pomimo posiadanego materiału dowodowego, mówię o prokuratorze generalnym, ministrze sprawiedliwości. Kiedy Donald Tusk wie, jakie dowody służby dostarczyły do prokuratury, to prokuratura w zasadzie ma związane ręce tym, że niepodejmowanie działań w obliczu zebranego materiału dowodowego może być poczytane jako niedopełnienie obowiązku. Ja zaznaczam tutaj, że ja panu profesorowi Bodnarowi absolutnie nie narzucam w tej chwili niedopełnienia obowiązków, tak, bo to byłoby nadużycie i byłoby nawet dla pana ministra obraźliwe. Tak, tutaj to podkreślam. Natomiast stan faktyczny jest taki, że z tego co wiem, to służby podległe ministrowi Siemoniakowi może dokonają pewnego skrótu myślowego. Pan Siemoniak dostarczył panu Bodnarowi wszystko to, co jest niezbędne na tę chwilę do tego, by złożyć wniosek o uchylenie immunitetu Ziobrze, jego szajce i wielu innym ludziom, zatrzymanie tych ludzi, postawienie im zarzutów, bo to w tej kolejności, złożenie e, wniosków aresztowych do sądu, pozostawienie sądowi podjęcia decyzji w tej materii i jeżeli sąd uzna, że te wnioski aresztowe są zasadne wobec tych osób, które pełnią funkcje publiczne, a którym do tej sprawy uchylono immunitet parlamentarny, poselski, to te osoby znajdą się w aresztach śledczych po to, że tworzą zorganizowaną grupę przestępczą, grupę osób znających się, posiadających pewną hierarchię, bo to jest grupa, zorganizowana grupa przestępcza, która z okradania skarbu państwo, państwa uczyniła stałe źródło dochodu dla siebie i też dla swoich totumfackich. Tak, bo mamy nie tylko korzyści materialne, ale również i inną formę korzyści, które w ramach dysponowania Funduszem Sprawiedliwości i innymi funduszami ta grupa dysponowała i uzyskiwała korzyści personalne, tam towarzyskie, biznesowe, no i oczywiście żywa gotówka w reklamówkach z Biedronki. Drodzy Państwo, te najbliższe siedemdziesiąt dwie godziny, czy Donald Tusk przekona koalicjantów, a jeżeli ich nie przekona i nie zostaną uchylone immunitety, no to wówczas macie Państwo e, pewien obraz, na kogo dziewiątego czerwca w wyborach zagłosować, bo jeżeli pan Szymon Hołownia okaże się tym, który nie dopuści do głosowania nad wnioskami uchylenia immunitetu w Ziobrze i jego szajce, To ja będę no, niemile zaskoczony. Jeżeli hamulcowymi będą koniunkturaliści z tak zwanej lewicy, ja na to teraz mówię lewica spółka z o o, bo to nie jest żadna lewica, tylko to jest klub towarzyski, który finansowo ma się dobrze i ich ideały lewicowe e, są raczej podkładkami pod kieliszki z szampanem e, i misy z czarnym kawiorem. Astrachańskim. Ryba ma ogon do góry. Dobry kawior. Polecam. Smaczny. Jeżeli oni będą tymi hamulcowymi, to też Państwo macie pewien obraz już polityczny, kto zacz. Ziobro jest ikoną zła, jest postacią upadłą, jest postacią, która emanuje nienawiścią do ludzi. Ten człowiek zniszczył tysiące rodzin, o czym wielokrotnie mówił. I teraz, gdy dochodzi do e, konkretów, po owocach ich poznamy. Jest wola premiera, by uchylić jemu immunitet i jego ludziom, by te rozliczenia rozpocząć. Teraz, już, zaraz, dość tego. Premier się zradykalizował. To jest eufemizm na słowo w mówił. Zradykalizował się. Radykalizują się jego mać. Tak można na przykład powiedzieć. A czy pan Hołownia, pan Biedroń, pan Czarzasty, pan, kto tam jeszcze jest? Przepraszam, pani Anna Maria. To całe towarzystwo. Czy oni też to podzielają? No bo Czarzasty tym bardziej powinien tego chcieć. Przecież Barbara Blida, za której prawdopodobnie to Ziobro odpowiada za jej śmierć. Święczkowski, Ziobro i ta cała banda. To oni zamiatali tę, tę sprawę pod dywan. Przecież Barbara Blida była przyjaciółką Włodzimierza Czarzastego. Przyjaciółką, koleżanką, oni się znali. Że wywodziła się ze środowiska S L D, a wcześniej P Z P R. Tak, no ale zostawmy konotacje polityczne. Przecież ta kobieta mogłaby dzisiaj żyć. Koleżanka, przyjaciółka Włodzimierza Czarzastego. Odpowiedzialność Ziobry jest, no musi być potwierdzona przez sąd, ale patrząc no już z perspektywy tylu lat jest, tutaj użyję neologizmu, nadoczywiście oczywista. I chyba ani państwo, ani nikt inny, no nie ma wątpliwości co do, co do tej sprawy. Więc Czarzasty powinien chcieć widzieć Zbigniewa alias Zero Ziobrę w więzieniu.
Przynajmniej w areszcie śledczym, gdzie będzie mógł dalej sobie gnić do czasu procesu. Drodzy Państwo, czekamy, jest wola, zobaczymy, jak się towarzystwo zachowa. E, ufam, że Donald Tusk przekona koalicjantów. E, Myślę, że ma czym. A jeżeli nie, no to wiadomo, dziewiątego czerwca na kogo powinno się oddać swoje głosy, by, by w ten sposób pokazać tym ludziom, jakie macie Państwo zdanie. Na wybory oczywiście koniecznie iść trzeba. Ja jeszcze przed wyborami zrobię materiał frekwencyjny, który absolutnie jest potrzebny i konieczny, bo mam obawy, czy ludzie do tych wyborów pójdą w świetle tej degrengolady Ministerstwa Sprawiedliwości, jakiej jesteśmy świadkami, a jest to jeden z kluczowych resortów. Drodzy Państwo, kłaniam się nisko. Widzimy się dzisiaj o godzinie dwudziestej, a przedmiotem, e, czy tematem, może tak, tematem wieczornego naszego spotkania będzie dzisiejszy clickbait z Wirtualnej Polski e, dotyczący rozmowy braci Kaczyńskich, tej ostatniej, tego, co próbuje ten portalik Suwartów kreować, gdzie jest prawda, jak faktycznie to może wyglądać i o co w tym wszystkim chodzi. No ale to o godzinie dwudziestej zero zero. Ja tymczasem się z Państwem żegnam. Jeszcze raz zapraszam Państwa do subskrypcji kanału i jeszcze raz proszę o wsparcie kanału, jeżeli Państwo uznacie, że moja praca jest, jest skuteczna, czy przynosi dobro, to słowo, które ja tutaj głoszę. Jezu, to brzmi strasznie ewangelicznie. Ale jeżeli uważacie, to wesprzyjcie kanał. Z góry Wam bardzo za to dziękuję. To co? Do zobaczenia.